Jesteśmy już? Halo. Czekajcie, sprawdzę. Dobra. <laughs> Dobra, siemano. E, Tony Montana dalej tutaj leci. Odcinek się pojawił trochę później niż było zamierzane. Tak jak pisałem na forum, e, się grubo wkurwiłem, bo gra, e, właśnie mecz przed tym meczem e, mi się po prostu wyłączyła i musiałem zagrać wszystko jeszcze raz, co mnie bardzo wkurwiło. Osiągnąłem gorsze wyniki. Mm, już wam pokażę terminarz. Ostatnio lecieliśmy tutaj zaraz po przerwie zimowej z Niecieczą. No i tak, później przegrałem dwa jeden z Kluczborkiem. Bardzo e, niedobry wynik, e, powinniśmy to wygrać, ale później wygraliśmy dwa zero z Bogdanką. No i właśnie odtąd się zaczęła, zaczęła e, powiem tak, dotąd miałem zapisaną grę wtedy, do tego meczu z Bogdanką. Później mecz z Sandecją tutaj zremisowałem, e, wtedy wcześniej wygrałem. Tu z Arką znowu remis, wtedy wygrałem. Tu z Polonią remis, znowu wtedy wygrałem. Z Zawiszą tutaj wpierdol, wtedy wygrałem. I chociaż tutaj z Bałtykiem wygrałem, wtedy też. E, czy to tu było, nie pamiętam. No tak czy inaczej, dużo gorzej przedstawiają się wyniki. Jednak nie ma co płakać, trzeba grać dalej. Tutaj jeszcze nam trochę meczy zostało do końca. Jednak mimo wszystko e, mamy drugie miejsce w lidze i z trzech punktów, które były, e, zanim się komputer wyłączył, się zrobiło teraz piętnaście punktów e, straty do Śląska. E, raczej już tego nie odrobię. Teraz tylko moim głównym celem jest e, e, obsadzenie sobie tutaj <laughs> drugiego miejsca, tak pewnie, żeby awansować. Mm, dobra, pokażę wam e, piłkarzy, jak tutaj się starali. E, najlepszy oczywiście Matuszczyk, ale on nie gra. E, dopiero teraz wrócił z kontuzji, mm, ale ma e, kłopoty z ograniem. Jednak i tak go wpuszczę. Następnie jest Paweł Stano, który ma już siedem bramek dla nas, ale odchodzi na emeryturę po tym sezonie, kończy karierę. Więc no szkoda, duża szkoda, e, ciężkie osłabienie zespołu. E, później Radler, pięć bramek. Kaźmierczak, e, który został skontuzjowany niedawno na treningu. O i jak widzicie, wznowi trening za pięćdziesiąt dni. Więc to jest szansa dla naszego małolata, e, Arkadiusza Stępienia, który tutaj cały czas idzie do przodu ze statystykami. No i damy mu szansę.
Mm, co tu jeszcze? O, pokażę wam, jak sobie Spartak Nalczyk radzi tu w pierwszej lidze. O. E, są tutaj już prawie przed końcem sezonu na trzecim miejscu. No to jest e, zespół e, ekstraklasowy, więc no nie dziwię się, że tutaj. Ale co zauda-, zauwa-, e, zde-, sorry chłopaki <laughs> za to, ale jak mówiłem wcześniej, e, zapomina mi się kilka słów, nie umiem się czasami wysłowić. <laughs> Ale to mam nadzieję tylko umili wam oglądanie. E, jak udało mi się zobaczyć wcześniej, Bogdan Milić tutaj mi kompletnie nie grał, a tutaj proszę, szesnaście bramek w sezonie. Tutaj się rozwinął, widzę, piłkarsko, ale dobra, i tak chuj z nimi. E, co jeszcze wam... Aha, pokażę wam finanse. Zobaczcie, jest prawie milion na minusie. Jeśli awansujemy, naprawdę trzeba będzie dostać e, dobre e, umowy sponsorskie e, i może zarząd się zgodzi na e, danie po prostu pieniędzy e, do klubu. Dobra, lecimy z tym meczem. I to będzie który? dwudziesty ósmy lub dwudziesty dziewiąty mecz ligowy. Nie pamiętam. <clears throat> Kaźmierczak niestety odchodzi. A ten Kłas, ten też Matuszczyk wejdzie. No i mało lat. Zapraszam. A jak tu widzicie, znalazłem jedną taktykę na necie, na forum. Jeden koleś tam wystawił, że z Lechem w drugim sezonie wygrał Ligę Mistrzów, czy tam Puchar Europy. Więc w następnym sezonie możemy nią zagrać. Zobaczymy, czy jest taka dobra. Jednak w tym sezonie jeszcze gramy swoją taktyką i myślę, że ze składem to wszystko ten Metelka mnie wkurwia tak ogromnie. Hmm, to Kolendowicz dawaj. To jest pozycja numer jeden do obsadzenia na następny sezon. E, lewy, lewe skrzydło. Gdzie ten Metelka to zniknął?
E, dobra, myślę, że wszystko, lecimy dalej. To jeszcze damy poruszanie się w ataku. Dobra, lecimy. Dobra. Papierosek. Dzisiaj spiąłem mam, więc jest dobrze. No gdyby nie ten zawias mojego komputera, to pewnie teraz e, nagrywałbym odcinek już po zakończeniu sezonu. Możliwe, żebym był na pierwszym miejscu. A tak, no to chuj głęboko w dupę. Trzeba sobie radzić dalej. Dobra, z tym Podbeskidziem mam nadzieję, że wygramy. Morale jest na naprawdę wysokim poziomie. Okej. No, nie, nie jest źle z rozmową motywacyjną, dlatego lecimy na wyjeździe. Druga minuta i już Podbeskidzie w groźnej akcji. Uwaga, Kołodziej Sokołowski. No, ale tu wymieniają piłkę, Koman wolny został. Co się dzieje? Coś, uwaga, Kołodziej. Dobrze, Janukiewicz. Janukiewicz nasz e, numer jeden oczywiście. E, nie będę za bardzo szukał wzmocnień na tą pozycję bramki, bo Janukiewicz to nie ma sobie równych. A i tak by the way to Kaźmierczak w ostatnim meczu rozegrał setny mecz ligowy w klubie. Przed tym jak go e, z wolnego transferu ściągnąłem, ale pięknie teraz pokazał klasę Janukiewicz. E, Kaźmierczak przed tym jak go sprowadziłem do klubu zagrał gdzieś ponad siedemdziesiąt meczy dla Pogoni. Gdzieś tam na początku swojej kariery. Teraz wrócił i naprawdę spisuje się zajebiście. Ma bodajże dziesięć asyst. Jest jednym z najlepszych asystujących w lidze. Zobaczymy, jak mu pójdzie w Ekstraklasie, o ile awansuje, ale no nie, nie ma innej opcji, trzeba awansować. Ale dobra, w tym meczu coś widzę, na razie się nie popisujemy. Aj. Na razie to Podbeskidzie ciśnie. Ale tutaj im podamy podania między obrońców, czasami naprawdę bardzo fajnie to działa.
No ale nie ma Kaźmierczaka, nie ma kto za bardzo podawać. Akahoshi też e, fajne mecze lata. W ostatnim meczu z tym Bałtykiem, Gdynią strzelił przepiękną bramkę. O, <laughs> co to było? Janukiewicz odetchnął z ulgą pewnie. Kamień z serca, tam spadł. Tobie kamień z serca, a mi kupa w baty, ta? <laughs> I uwaga, Matuszczyk, czy będzie? Mógłby w pierwszym meczu po kontuzji znowu zaliczyć asystę. No ale jeszcze Marożny. Paweł Stano, siedem bramek w lidze. Teraz niestety się nie udało, ale uwaga, uwaga. No to nie jest rasowy napastnik. Ale kurde no. Te remisy mnie wkurwiały, no. To były mecze do wygrania. Wcześniej, a remisowaliśmy beznadziejnie te mecze. Dobrze, wybijamy tą piłkę, wybijamy ją jak najdalej, ale niebezpieczny strzał. Jak na, jednak na szczęście nam niecelny. Dalej Podbeskidzie w posiadaniu piłki. Nie potrafimy nic tu zrobić, jak na razie widzę. Janukiewicz też tylko broni przed stratą bramki, ale bramka wisi w powietrzu. Nie możemy takim pozwalać grać, więc poszerzymy pole gry. Może to coś pomoże? No i wyjazd, panowie. No ale tu nikogo nie było, więc Podbeskidzie z powrotem przy piłce. O, dobrze teraz pressingiem zagraliśmy. No i co? I Hricko jeszcze? Co ty pierdolisz? No niemożliwe. I mają karnego. Ja pierdolę. Byłem pewien, że to on faulował naszego obrońcę, a to jednak na odwrót, kurwa. I co? jeden zero w plecy. Dobra, pierdolę te podania między obrońców. Szerzej grajcie i to może pomoże wam. No na razie ta kontrola niech będzie. Ale sam jestem sobie winien, no mogłem zapisać tą grę wcześniej i byście zobaczyli, jak mi się pozytywnie wiodło. A tak, no to proszę, kurwa, jeden zero w pierdol.
No i cały czas cisną. Aj nie to. Widzicie, moje wkurwienie tak jest ogromne, że aż mam chwilowe zawroty głowy. Te. Zawsze fajnie na coś zwalić, nie? <laughs> Dobra, w drugiej połowie oczekuję całkiem innej gry od was. Dobra, mniej więcej jest dobrze. Indywidualnie im tu wszystkim powiem, że nie było tak źle, ale może być lepiej. Dobra, jeszcze tu napastnikowi. Dawaj, Kasprzak. Z Kasprzakiem chyba nie uda mi się podpi-, nie uda mi się go kupić, bo jest wart pół miliona, a szczerze wątpię, że będę miał tyle pieniędzy na transfery, bo jesteśmy głęboko w czarnej dupie z finansami, więc nie wiem, może jakaś pożyczka nas uratuje. Ogólnie na YouTubie jeden małolat tam zaczął filmiki nakręcać. Ale stępień, kur, pięknie, młody. Ale, no, tym golem sobie wyrobił tutaj pozycję, myślę, w naszym klubie. Pięknie. Uff. O czym to ja mówiłem? A, ten Kacper Lee to właśnie. E, ma już cztery odcinki. Aj. Ale i tak zachęcam dalej, e, chłopaki do nagrywania swoich karier. Tak jak wspominałem kiedyś, e, bardzo fajnie się ogląda. Jeśli ktoś potrafi fajnie komentować, a jak Hoshi tu blisko był strzelenia bramki. A no i ogólnie dzięki za motywację na forum. Po tym jak napisałem, jak mo- ile Bedyński? Aj. Po tym jak napisałem właśnie co się stało przykrego z komputerem. Dzięki wam nie załamałem się, ale głowa do góry. O! I co, kolejny remis?
Lebedyński na skrzydle. Lebedyński. Matuszczyk do Stępienia i Stępień, Akahoshi. O, ale, ale ją zakręcił. Kurde. Szkoda, że nie weszło. Ale to jeszcze nie jest koniec meczu. Teraz my przejęliśmy inicjatywę. I Jose. Jose. I dobra interwencja bramkarza. Mamy rzut rożny. I Matuszczyk he. Dośrodkowuje na głowę Stano lub Radlera. Ale nic z tego nie wyszło, ale jeszcze jesteśmy przy piłce. Hricko, Stano, Matuszczyk. O, ale dobre podanie. I co? I jajco. <laughs> Dobra, lecimy dalej. W obronie atak pozycyjny się kieruje, kreuje. Kolendowicz. Lecisz. Ale Cinciała jeszcze kontuzjowany tutaj. Dał radę przystopować atak. Dobra, na szybko zmiany. Matuszczyk właśnie zakończy swój występ po kontuzji. E, co tu jeszcze do zmiany? Kasprzak tutaj nie lata za dobrze, więc go zmienimy. Um. I dobra, to na razie tyle. No jeszcze osiemnaście minut. Może coś się wydarzy, jakiś pozytywny aspekt w tym meczu jeszcze dla nas. Aha, nie tym razem. Teraz uważnie w obronie, chłopaki. Akahoshi wślizgiem. A, dobrze. No i teraz odbijamy, odbijamy, przejmujemy piłkę, Stępień. Aha. <laughs> Co mu się koszulki pomyliły? Może za gorąco dla małolata. A Janukiewicz znowu z dobrą obroną. Tam miał ocenę, widziałem, dziewięć. Naprawdę wyłapał tych piłek w tym meczu już wiele. Dobrze, Akahoshi wybijamy. I spalony był? Nie było. Dobrze, i lecimy z kontrą. <laughs> Ale grubo. <laughs> Bardzo ładne podanie. Donald. Dobra, jeszcze na ostatnie minuty zrobimy zmianę. Zejdzie Kolendowicz, a ten nieszczęsny Metelka niech wejdzie. Może coś pokaże. Taktycznie nic nie zmieniamy.
No, doliczony czas gry. Może uda się cokolwiek tutaj sklepać. No, minuta do końca, ale przy piłce pod Beskidzie, żeby... No, ale... Kurwa. I teraz wybijamy to. Już raczej sędzia nie pozwoli nam na e, skreowanie akcji, więc e, chociaż nie straćmy. Dobrze, ale Cięciała jeszcze przy piłce. Uwaga. Cięciała na... Ale dobrze, dobra, koniec meczu. Chociaż... Metelka, świeżutki. No nie, nie dał sędzia zagrać. I kolejny, kurwa, beznadziejny remis. Janukiewicz graczem meczu. Mm. Graliśmy w sumie na wyjeździe, to dobra, mieliśmy pecha, chłopaki. Um. Dobra, miałeś pecha, ale spisałeś się dobrze, żeby ich nie podłamać na te ostatnie mecze. Dobra. <clears throat> Zobaczmy, jak tam w lidze. O, spadliśmy na czwartą pozycję. A coś tu ciekawego się stało. Stępień strzelił pierwszą bramkę, dobra. Na szybko tutaj skontynuujemy. No i dobra, no co, następny odcinek e, nagram już e, na koniec sezonu. Na ostatni mecz w sezonie. I zobaczymy następnym razem, czy uda nam się awansować do Ekstraklasy z Pogonią Szczecin. To jest mój główny cel na ten sezon, więc musimy to zrobić. No ale aby to zrobić, musimy wygrywać mecze, a nie remisować. Dobra. No dawaj, dawaj. O, jak zawsze Janukiewicz najlepszy na boisku. Dobra, jak tam z tabelą? No jak widać, spadliśmy na czwartą pozycję, ale tylko punkt straty. I tutaj za bardzo też nic nam nie grozi. Kto tu Gieksa, a to nie. No to po prostu trzeba wygrać następne mecze. Zobaczmy terminarz. Ile to meczy? Sześć meczy do końca, więc rozegram pięć. Ostatni mecz ze Stalem Rzeszów jeszcze zobaczycie razem ze mną. Więc no co, trzymajcie kciuki, czeka nas dwa trudne mecze, resztę powinniśmy wygrać. E, tak więc dobra, to wszystko w tym odcinku. Do zobaczenia e, no jutro, bo tutaj e, nie ma dużo meczy, więc jutro spodziewajcie się następnego odcinka, tak więc do zobaczenia, miłego dnia.